Myśleliście, że tylko nowy prezydent ma wytatuowane ciało? Błąd. Marta Nawrocka skrywa na kostce tajemniczy symbol, który mówi o niej więcej niż tysiąc wywiadów. Co oznacza ta dyskretna kotwica? I dlaczego ten sam wzór, który nosi pierwsza dama, stał się symbolem wielkiej miłości i wielkiego dramatu Pauliny Smaszcz? Odkrywamy sekrety prezydenckiej alkowy. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty przyniósł Polsce nie tylko zmiany polityczne, ale i rewolucję obyczajową na szczytach władzy. Kiedy Karol Nawrocki obejmował urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, media i obywatele wiedzieli jedno: to nie będzie prezydentura pod krawatem w dawnym, sztywnym stylu. Dyskusja o stylu nowej pary prezydenckiej rozgorzała momentalnie, a jednym z najgorętszych tematów stały się tatuaże. O ile w świecie rockmanów czy piłkarzy nikogo one nie dziwią, o tyle w Pałacu Prezydenckim są nowością, która elektryzuje opinię publiczną. Tatuaże nowego prezydenta Polski, Karola Nawrockiego, szybko stały się przedmiotem narodowej debaty. Nie są to bowiem zwykłe ozdoby, ale symbole niosące ze sobą konkretny, mocny, a czasem kontrowersyjny przekaz. Pod koniec maja tego roku portal Onet ujawnił, że Karol Nawrocki wśród licznych tatuaży, jakie zdobią jego ciało, posiada również symbole, które wywołały burzę. Mowa o znakach grupy chuligańskiej Lechii Gdańsk Chuligani Wolnego Miasta. To mocny, męski, wręcz agresywny komunikat, świadczący o jego przeszłości, pasjach i środowisku, z którego się wywodzi. Wcześniej serwis Plejada informowała także, że Nawrocki wytatuował sobie na klatce piersiowej herb angielskiego klubu piłkarskiego Chelsea. Mamy więc obraz prezydenta Fichtera, człowieka z krwi i kości, z boiskową przeszłością. Ale co z pierwszą damą? W cieniu wytatuowanego męża stoi ona, Marta Nawrocka. Kobieta elegancka, stroniąca od skandali, która od dnia wyborów jest bacznie obserwowana przez stylistów i ekspertów od wizerunku. Wydawałoby się, że jej styl będzie kontrapunktem dla niegrzecznego chłopca, jakim w sferze wizerunkowej bywa jej mąż. I w dużej mierze tak jest. Jednak, jak to w życiu bywa, pozory mylą, a Marta Nawrocka również posiada swoją małą tajemnicę zapisaną na skórze. Okazuje się, że nie tylko nowy prezydent Polski ma tatuaże, ale również jego żona. Ta informacja, gdy tylko wypłynęła do mediów, stała się jednym z najchętniej czytanych materiałów w fakt kropka p l w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Tekst pierwotnie opublikowany w sierpniu wciąż bije rekordy popularności.
Dlaczego? Ponieważ tatuaż u pierwszej damy to wciąż temat tabu, złamanie pewnego konwenansu, sygnał nowoczesności wkraczającej na salony. Jednak w przeciwieństwie do męża, który epatuje dużymi wzorami na klatce piersiowej czy ramionach, Marta Nawrocka postawiła na dyskrecję i subtelność. Pierwsza dama zdecydowała się na bardziej subtelne wzory na ciele, które są widoczne tylko w określonych sytuacjach, na przykład latem, gdy zakłada lżejsze obuwie lub podczas mniej oficjalnych wyjść. Na jej kostce można dostrzec małą kotwicę. Jego symbolika może być związana z miejscem urodzenia Marty Nawrockiej, czyli Gdańskiem. Jako gdańszczanka, osoba wychowana nad Bałtykiem, morze ma we krwi. Kotwica to symbol portu, powrotu do domu, bezpiecznej przystani. Ale to tylko pierwsza warstwa interpretacyjna. Druga, znacznie głębsza, dotyczy sfery emocjonalnej. Kotwica może także oznaczać przywiązanie do miejsca albo osoby. W kontekście bycia żoną polityka, matką i teraz pierwszą damą, zakotwiczenie nabiera nowego sensu. Oznacza stabilność w burzliwych czasach, wierność ideałom i trwanie przy bliskich, niezależnie od sztormów historii. Aby nie opierać się tylko na domysłach, dziennikarze Faktu zwrócili się do profesjonalistki. To popularny motyw, wyjaśnia Faktowi Kaja Chodorowska, ekspertka od tatuaży. Jej analiza rzuca nowe światło na ten dyskretny rysunek na ciele prezydentowej. Jest to bardzo popularny i uniwersalny motyw marynistyczny, czyli związany z wodą, a także kotwica jako symbol osadzenia, zakotwiczenia z danym miejscem, wspomnieniem lub osobą, mówi w rozmowie z Faktem tatuatorka Kaja Chodorowska. Czytając te słowa z perspektywy czasu, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przechodzą nas dreszcze. Paulina mówiła o Maćku jako o życiowej kotwicy, która trzyma mocno. Dziś wiemy, jak potoczyła się ta historia: rozwód, medialna wojna, kurzopki i publiczne pranie brudów. Kotwica, która miała być symbolem wiecznej miłości i stabilizacji, stała się pamiątką po związku, który nie przetrwał próby czasu. To gorzka lekcja o trwałości symboli na skórze kontra nietrwałości uczuć w życiu. Tatuaż został, miłość odeszła. To zestawienie Marty Nawrockiej i Pauliny Smaszcz jest fascynujące. Obie wybrały ten sam symbol. Dla jednej, Marty, jest on wciąż aktualnym znakiem stabilizacji, związku z Gdańskiem i mężem, który teraz steruje nawą państwową. Kotwica Marty działa, trzyma ją w ryzach, daje oparcie. Dla drugiej, Pauliny, stał się symbolem przeszłości, bólu, a może przestrogą. Warto zastanowić się, czy Marta Nawrocka, decydując się na ten wzór, znała historię Pauliny? Zapewne nie, bo motyw jest, jak wspomniała ekspertka, uniwersalny.
Jednak w przestrzeni publicznej te historie zaczynają żyć własnym życiem i się przeplatać. Tatuaż Marty Nawrockiej to także znak czasów. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Tatuaże przestały być domeną marynarzy i więźniów, choć mąż prezydentowej ma akurat tatuaże kojarzące się ze środowiskiem kibicowskim, co jest ewenementem. Weszły na salony. To, że pierwsza dama ma tatuaż i że otwarcie się o tym mówi, świadczy o zmianie pokoleniowej. Nawroccy to para, która nie udaje arystokracji z dziewiętnastego wieku. Są nowocześni, mają swoje pasje, swoje dziary i swoją historię zapisaną na ciele. Czy kotwica na kostce Marty Nawrockiej pomoże jej przetrwać trudny czas prezydentury męża? Życie na świeczniku to ciągły sztorm. Hejt, presja, brak prywatności. W takich warunkach posiadanie symbolicznego uziemienia jest bezcenne. Może w trudnych chwilach, patrząc na swoją kostkę, pierwsza dama przypomina sobie o Gdańsku, o szumie morza i o tym, co w życiu stałe i niezmienne. Marta Nawrocka ma to wytatuowane na nodze, to fakt. Ale to, co za tym idzie, to opowieść o tożsamości. Nie jest tylko dodatkiem do męża. Ma swoją historię, swoje symbole. Podczas gdy Karol nosi na piersi herb Chelsea i symbole Lechii, Marta nosi symbol uniwersalny, łączący, bezpieczny. Może to jest właśnie rola pierwszej damy? Łagodzić ostry wizerunek męża? Być kotwicą dla jego porywczości? W tym kontekście tajemniczy symbol przestaje być tajemnicą, a staje się kluczem do zrozumienia dynamiki w Pałacu Prezydenckim. Mamy tam ogień i wodę w ziemię. Miejmy nadzieję, że w przeciwieństwie do historii Pauliny Smaszcz, ta kotwica rzeczywiście utrzyma ich okręt na powierzchni przez całą kadencję, a może i dłużej. A wy? Co sądzicie o tatuażach u osób sprawujących najwyższe funkcje w państwie? Czy kotwica na kostce pierwszej damy dodaje jej uroku, czy nie przystoi? Jak oceniacie symbolikę tego wzoru w kontekście historii Pauliny Smaszcz? Czy tatuaże dla partnerów to ryzyko, czy piękny gest? Dajcie znać w komentarzach. To temat, który łączy politykę, styl życia i wielkie emocje. Śledźcie nasz kanał, bo prezydentura Nawrockich z pewnością dostarczy nam jeszcze wielu takich smaczków.